Dobra, jedzie Patryczek.
To się kameruje! Leci!
Nie, nie jebła!
To się wy- nie wyjebał.
Nie. Opona nie jebła. Było za dobrze. Jeszcze raz? Dawaj, jedziesz, many, dawaj, zaraz się rozładuje telefon. Znaczy aparat. Dawaj szybko, szybko, jedź, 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 jedź. Dawaj, jedź, many. Dawaj, jedziesz. Druga próba.
Tu ja sam siebie nagrywam.
<laughs>
Ty po telefonie jadę.
No i chuj, dawaj, jedziesz. Mister Klopsik.
Jedź, ja...
Dawaj, jedź, jedź, jedź. <laughs> Co za debil, co za debil. Dawaj, jedź, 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 jedź. Ja pierdolę, o kurde. Dobra, jak tam dubiel, jak oceniasz?
Git! dziesięć na dziesięć!
Jak...
Kurwa!
Hopie, no i git.
Ocenia?